Siemka, ja jestem Adacho i mam dla was kolejną tier listę. Dwie poprzednie wam się bardzo spodobały odnośnie sag w całym Dragon Ballu, jak i transformacji. Dawno już jej nie było, ponieważ nie miałem ochoty rysować w Paincie, zwłaszcza że jak już do tego przysiądę, to strasznie dużo mi to czasu zajmuje. Tym bardziej w tym przypadku zacząłem za bardzo skupiać się nad detalami, co zaraz zresztą zobaczycie w przypadku niektórych symboli. Ale dzisiaj będziemy omawiać fuzję. Jest to temat, który jest dosyć obszerny, ponieważ istnieje również dużo gier, w których fuzje występują. Są postacie niekanoniczne, takie jak na przykład Virus, czyli fuzja Whisa i Beerusa. Tych wszystkich fuzji niekanonicznych, takich powiedzmy już bardzo fanowskich, nie będę brał pod uwagę oczywiście. Mam tutaj dosłownie 15, 20, około 20 różnych fuzji. W przypadku Vegito i Gogety, którego oczywiście też musiałem uwzględnić, uwzględniłem też wszystkie ich formy. Także żeby nie było potem płaczu, że nie rozdzieliłem Gogety Blue, który był w Dragon Ballu Super, od Gogety ssj4, który był w Dragon Ballu GT, ponieważ są to dwie jakby różne postacie, dwa różne środowiska, dwie różne sytuacje i chciałem po prostu to oddzielić. Zresztą zaraz też zobaczycie, jakie fuzje tutaj uwzględniłem. Są to takie najbardziej popularne, które wiem, że na pewno miałyby jakieś miejsce u mnie w rankingu. Nie brałem pod uwagę postaci, mam na myśli na przykład jeśli chodzi o to, że Elder Kai, starszy Kaioshin, jest fuzją młodszego Kaioshina, który się sfuzjował z Wiedźmą i teraz mamy tego Elder Kaia, którego poznaliśmy właśnie już w tej formie. Nie brałem tego pod uwagę, bo dla mnie to nie jest taka typowa fuzja. To, że on tam kiedyś się sfuzjował, tak samo jak na przykład Piccolo Daimao. Kiedyś był jednym nameczańskim wojownikiem, który się rozdzielił na Kamiego i szatana Piccolo. Nie brałem tego pod uwagę, aczkolwiek są tutaj trzy nameczańskie główki. Jedna odnośnie fuzji Piccolo z Nailem, druga odnośnie fuzji Piccolo z Kamim i trzecia z turnieju mocy fuzji Nameczan z szóstego wszechświata, czyli Saonela i Piriny razem z tymi wolontariuszami, którzy oddali swoje życie, żeby wzmocnić właśnie dwóch Nameczan z szóstego wszechświata przy okazji turnieju mocy. Nie piszcie mi w komentarzach, że nie uwzględniłem tej fuzji albo nie uwzględniłem tej, bo wiem o tym, przejrzałem wszystkie fuzje, jakie kiedykolwiek miały miejsce we wszystkich seriach Dragon Balla, we wszystkich grach i zdecydowałem, których nie uwzględnię, zdecydowałem, które uwzględnię. W przypadku Kefli na przykład wiem, że ona miała trzy formy, bazowa, Super Saiyan, Super Saiyan 2. W przypadku Gotenksa na przykład chudego i grubego, albo Weku grubego i chudego, uwzględniłem tylko to w jednym symbolu, ale do tego przejdę dalej. Cella i Bu nie brałem pod uwagę, ponieważ jest to też, można powiedzieć, coś w stylu fuzji, ale bardziej absorpcja, kiedy nieperfekcyjny Cell pochłonął 17 androida i stał się półperfekcyjnym. Nie brałem tego też pod uwagę, bo to nie jest typowa fuzja, o którą mi tutaj chodzi, ale może przejdźmy już tu do samego filmu. Nie wiem, losowo będę patrzył, bo nie mam. Gotenks, jak wiadomo, jest to fuzja Gotena i Trunksa, dwóch małych hybrydowych Saiyan, którzy w bardzo młodym wieku osiągnęli poziom Super Saiyana. I jestem w stanie oczywiście zaakceptować to, Czego wiele osób nie jest w stanie zaakceptować, że w bardzo młodym wieku, w zasadzie w wieku tam kilku lat już byli w stanie osiągnąć poziom Super Saiyana, jeszcze wcześniej nawet niż Gohan. Ale zwróćcie uwagę na to, Goku osiągnął poziom Super Saiyana, nie będę teraz strzelał, ale no był już dorosły. Gohan jako hybrydowy Saiyanin, czyli połączenie saiyańskiej krwi z ziemską, co też było wspomniane, że być może jest to jakaś wzmocnienie tutaj genetyczne, był w stanie osiągnąć Super Saiyana w wieku kilkanaście, 12, 10, coś takiego, coś koło 10, no mniejsza. Goten razem z Trunksem nie mieli nawet 10 lat i już byli w stanie bez żadnego większego treningu osiągnąć Super Saiyana i jest to prawdopodobnie spowodowane tym, że kiedy Goten został spłodzony, to Goku już wtedy w tym czasie był Super Saiyanem i prawdopodobnie to jakoś wpłynęło na to, że miał większy potencjał. Gotenks pod względem wyglądu, moment jego pierwszy raz kiedy powstał, jest bardzo fajny. Lubię jego wygląd, fakt, że ma dwukolorowe włosy, jest bardzo ciekawy. Jego charakter trochę mi przeszkadza. Wiem, że są dwa typy ludzi, którzy lubią właśnie takie postacie, takie bardzo koki, że tak powiem, a drudzy, których one irytują. Ja należę do tej drugiej grupy. Gotenks jest dla mnie postacią bardzo męczącą. Nie mówię, że jest to głupia postać czy coś, absolutnie nie, ale dla mnie jest to postać, która ląduje w tierze B, w takiej powiedzmy tutaj drugiej połowie. Przechodząc dalej do Gotenksa w formie Super Saiyana, jest to postać, która dla mnie ma jeden duży, zasadniczy plus. Bardzo ciekawe i unikatowe ataki. Bardzo lubię i bardzo podoba mi się jest atak z duchami, kamikadze. Zastanawiam się, jak Gotenks wpadł na coś takiego. Przecież on wcale nie miał aż takiego długiego czasu na namysł, jak zrobić te wszystkie ataki. Jak wymyślić na przykład ten galaktyczny donat, czy jakkolwiek się nazywa ten atak, ten pierścień energii, który ściska przeciwnika, czy te duchy. Ale akurat moment w anime, w którym Gotenks się pokazał, był to bardzo taki typowo komediowo nastawiony moment, także ja tutaj nie będę tego brał pod uwagę jakby bardzo z punktu logicznego, ponieważ w gruncie rzeczy moglibyśmy powiedzieć, że to jest wszystko anime i nie ma co brać tego pod kątem logiki, ale w zasadzie moglibyśmy to powiedzieć przy każdej postaci. U mnie Gotenks ląduje mimo wszystko trochę niżej, ale bardzo blisko Gotenksa w bazowej formie. Bardziej podoba mi się bazowa forma Gotenksa i gdybym miał do końca życia oglądać jedną z tych dwóch postaci, to wybrałbym bazową formę Gotenksa. Szczerze mówiąc, wolałbym żadnej z tych postaci nie oglądać do końca życia, ale jak już muszę wybrać, to wybieram bazową formę, ale przechodzimy teraz do Super Saiyana 3 Gotenksa. I tutaj zacznie się już trochę więcej nieprzyjemnych rzeczy, ponieważ nadal nie rozumiem, dlaczego Gotenks był w stanie osiągnąć Super Saiyana 3. Być może było to ze względu na to, że ich siła po fuzji była tak potężna, że byli w stanie przeskoczyć Super Saiyana 2 i osiągnąć poziom, który Goku był w stanie osiągnąć dopiero po długotrwałym treningu na ziemi, a potem w zaświatach. Nie jest to dla mnie dobre wytłumaczenie, dlatego Gotenks SSJ3 ląduje dla mnie w tierze C, Gdzieś w środku. Nie jestem w ogóle fanem tej postaci, denerwuje mnie ona. Ataki są takie same albo bardzo podobne do wcześniejszych ataków w formie Super Saiyana. Uważam, że takie wytłumaczenie, o jakim wcześniej mówiłem odnośnie tego, że Goten i Trunks byli w stanie osiągnąć Super Saiyana w bardzo młodym wieku, jest o tyle ok. Jestem w stanie na nie przymknąć oko. Może nie przymknąć oko, ale zaakceptować. Ale nie jestem w stanie zaakceptować tego, że osiągnęli poziom Super Saiyana 3, przeskakując w ogóle Super Saiyana 2. Nigdy nie było to wytłumaczone, dlaczego akurat Super Saiyana 3 i dlaczego osiągnęli ten sam poziom, który na Goku musiał trenować i nie wiadomo nawet, w jaki sposób go osiągnął. Czy po prostu ki musi być tak gigantyczna, że po jakimś czasie jesteś już Super Saiyanem 3. Było to dla mnie niezrozumiałe trochę i jako dla szarego widza, który oglądał najpierw Dragon Balla, a potem oglądał go drugi raz, nie znalazłem w międzyczasie jakiegoś usprawiedliwienia. Przejdźmy teraz może do jakichś milszych rzeczy, czyli na przykład do... Może załatwimy fuzję Nameczan wszystkie teraz, w kolejności chronologicznej. Pierwszą fuzją nameczańską, którą mam tutaj, jest to fuzja Piccolo z Nailem. Nail jest to dla mnie bardzo niedoceniana postać. Jestem bardzo dużym fanem Naila, mimo tego, że nie mieliśmy go aż tak dużo na ekranie, ale w międzyczasie, kiedy już był na ekranie, bardzo, bardzo pozytywne wrażenie na mnie wywarł. Stawiał czoła Frizie, był oddanym wojownikiem na planecie Namek. Nie miał głupkowatego charakteru, był bardzo poważny, był bardzo silny i był naprawdę lojalnym sojusznikiem. Oprócz tego może to brzmieć trochę rasistowsko, jak powiem, że prawie wszyscy Nameczanie wyglądają tak samo, ale miał fajny design, po prostu mi się podobał. Zdecydowanie wolę tych Nameczan, którzy mają takie normalne noski, niż takie kalafiorowate, ale to już <laughs> moja prywatna ocena. I w zasadzie po tym, jak Nail scalił się z Piccolo, co też było dla mnie bardzo, bardzo epickim momentem, czy ktoś jeszcze używa tego słowa w ogóle? Może nie powinienem. Potem w zasadzie Naila już nie widzieliśmy, za wyjątkiem turnieju mocy, kiedy Piccolo miał wizję i zobaczył jednocześnie Piccolo i Naila podczas walki właśnie z Nameczanami z szóstego wszechświata, do czego też dojdę. Uważam, że fuzja Piccolo z Nailem sprawiła, że Piccolo z wojownika, który był już trochę zsuwany na dalszy plan, mimo tego, że w zasadzie byliśmy w pierwszej jakby takiej większej historii w Dragon Ballu Z, czyli chwilę po tym, kiedy Piccolo był najsilniejszym wojownikiem na Ziemi, ale fakt, że trenował już na jednej planecie z Chiaotzu, Yamchą i Tenshinhanem, dawał widzom trochę do zrozumienia, że może tutaj być coś na rzeczy, że Piccolo może być zsuwany na dalszy plan. Ta fuzja temu zaprzeczyła, Piccolo znowu stał się bardzo ważną postacią, był w stanie walczyć z Freezą w drugiej transformacji. Uważam, że jest to bardzo znaczący element w mojej ulubionej sadze w tym całym Dragon Ballu. Jeśli chcecie sobie obejrzeć ranking mój sag, to oczywiście możecie sobie kliknąć gdzieś tam w adnotację, która wam teraz wyskoczy albo nie wyskoczy. Nie wiem, czy to dodam, albo może zapomnę. Bardzo istotny moment. Uważam, że jest to naprawdę rewelacyjna akcja.
Piccolo i Nail lądują tutaj w środku tieru Z. I przechodzimy do kolejnej fuzji Nameczan, którą jest fuzja Piccolo z Kamim. Był to bardzo emocjonujący moment. Jest to moment, w którym Kamiego też widzimy już ostatni raz. Potem oprócz właśnie tej wspominki podczas turnieju mocy, ale to była raczej wizja. Piccolo w międzyczasie, po tym jak Namek Saga została rozwiązana i tak dalej, znowu zaczął być spychany trochę na dalszy plan. Przestał dorównywać sile Super Saiyanowi Goku, Super Saiyanowi Vegecie, Super Saiyanowi Trunksowi. Wydźwięk tej fuzji, powrót do pierwotnej postaci, do tego nameczańskiego wojownika, który, jak to pięknie Piccolo powiedział w anime, że nie pamięta swojego imienia. Powiedział coś takiego, że nie jestem ani Kami, ani Piccolo, jestem po prostu Nameczaninem, który zapomniał swojego własnego imienia. Albo że to, czego Ziemia obecnie potrzebuje, nie jest to Bóg, ale wojownik, który będzie w stanie przeciwstawić się temu złu, czy coś takiego. Bardzo podobały mi się te dwa teksty. Uważam, że jest to fuzja, która ma znacznie bardziej dramatyczny wydźwięk niż ta, która była na Namek, ponieważ w zasadzie ma ona korzenie już dawno, dawno temu, jeszcze zanim pierwszy Dragon Ball się zaczął tak naprawdę. No i nie zapominajmy, że prowadziła ona do wielu zajebistych walk, na przykład do walki Piccolo z Androidem 17. Do wielu? Czy do jednej? Zamknijcie się, to jest mój ranking. Fuzja Piccolo ląduje przed fuzją Naila z Piccolo. Kolejna fuzja Nameczan, ostatnia fuzja Nameczan tutaj w tym zestawieniu jest to fuzja Saonela i Piryny razem z Nameczanami wolontariuszami. Ostatnio sobie oglądałem powrotem walkę Piccolo z Gohanem, Piccolo i Gohana z tymi Nameczaninami. Uważam, że naprawdę jest to bardzo niedoceniana walka z całego Dragon Balla Super. Nie ma porównywać co z najlepszymi walkami w historii, ale naprawdę jest to bardzo fajnie zrobiona walka. Końcowy moment, kiedy Gohan wypuszcza Kamehameha, w międzyczasie kiedy Goku wypuszcza Kamehameha wojowników z drugiego wszechświata. Jest to moment, który można oglądać w kółko. Wczoraj sobie obejrzałem go z 2-3 razy i naprawdę byłem pod wrażeniem tego, jak na przestrzeni czasu nie znudziło mi się to. Saonel i Piryna są postaciami, które naprawdę dają się polubić. Nameczanie ogólnie są postaciami, które dają się polubić. Może za wyjątkiem, nie wiem, Lorda Slaga na przykład. Oni mieli na barkach losy całej planety Namek, w zasadzie mieli losy całego wszechświata na barkach, ale wiecie, o czym mówię. Mieli fajne charaktery, mieli fajną współpracę między sobą. Ich w ogóle wprowadzenie do turnieju mocy było dla mnie mega logicznie zrobione. Na początku nie potrafili się przystosować do tej wielkiej mocy, którą zyskali i potem dopiero kiedy zostali już sami na boju, ta moc się zaczęła w nich uaktywniać. I wtedy dopiero zaczęli, będąc już przypartymi do ściany, zaczęli tej mocy używać w 100%. Jest to dla mnie naprawdę bardzo fajna jakby fuzja, której nie widzieliśmy na ekranie, ale wziąłem ją pod uwagę tutaj, bo ląduje u mnie bardzo wysoko w rankingu. Ląduje u mnie tutaj w wyższej połowie tieru A. A jak już jesteśmy w turnieju mocy, to może zostaniemy tutaj w turnieju mocy i Aniraza. Aniraza, jak pamiętacie, jest to fuzja Kilku wojowników bodajże z trzeciego wszechświata, albo czwartego, już naprawdę, te dwa mi się zawsze mylą, chyba trzeciego, tego z robotami, gdzie doktor Paparoni, Borareta, Koichia i Panchia i te trzy robociki najpierw się złączyły ze sobą i mógłbym też to uwzględnić tutaj, ale stwierdziłem, że pójdę krok dalej i tutaj wrzucę Anirazę, która była taką typową fuzją. Nie wiadomo dlaczego doktor Paparoni, który będąc jakąś ludzką, żywą istotą, wskoczył w nich i powstał nie wiadomo dlaczego jakiś biały potwór z trzech robotów i człowieka połączonych, nie wiadomo jak połączonych, ale dobra, nie będę się teraz nad tym rozwodził. Ale dlaczego powstał z tego jakiś biały, wielki, gigantyczny potwór? Nie dość, że rozmiarem w ogóle nie przypominał żadnego z nich poprzednio, nawet połączeni nie byliby tak wielcy. Jeśli chodzi o ataki i tak dalej Anirazy, nie były one złe, naprawdę nie były one złe, odcinek był w miarę okej, ale dla mnie to jest mimo wszystko bardzo takie zaliczające się do tieru D, mówiąc delikatnie. <laughs> Niezrozumiały twór, którego raczej nie polubię. Ale jesteśmy jeszcze dalej na turnieju mocy, a wiecie, jaka fuzja jeszcze miała miejsce na turnieju mocy? Jest to Kefla. Kefla, czyli fuzja Kalifli i Kale, bardzo przypominała charakterem Gotenksa. Mógłby być to minus, ale w tym przypadku powiem wam coś. Jest to rewelacyjnie wyglądająca postać, świetnie oglądało mi się odcinki z nią, uczestniczyła w rewelacyjnej walce, naprawdę. Walka Kefli jeszcze wcześniej z Super Saiyanem Blue Goku, potem z Ultra Instinct Goku. Była to naprawdę jedna z moich ulubionych walk na turnieju mocy, zwłaszcza jej końcówka. Mimo tego, że, tak jak mówię, charakterem mogłaby trochę przypominać Gotenksa, czyli taka bardzo nadufana, mówiąca, że jak to cię zaraz nie pokonam, jak cię zaraz pokonam. Różnica między Keflą a Gotenksem dla mnie była zauważalna w momencie, kiedy Goku upadł na ziemię nieprzytomny i Kefla myślała, że koniec walki. Kefla cały czas Goku jakby prowokowała, cały czas mówiła, że dawaj, wstawaj, już nie dasz rady, staruszku, ale był pewien moment, w którym ona się zasmuciła. To przez ten swój sajański instynkt ona cały czas prowokowała Goku, żeby sprawić, żeby ich walka była jak najlepsza. Ona nie chciała go wyzwać, ona szanowała go jako przeciwnika, ale mówiła te wszystkie rzeczy tylko po to, żeby wyzwać go do walki, żeby jak najlepiej ta walka wyglądała, żeby wzmocnić samą siebie i prawdopodobnie też, żeby dobrze się bawić. Potem, kiedy Goku wstał z tej nieprzytomności, to Kefla się uśmiechnęła, ponieważ wiedziała, że to jeszcze nie koniec walki. Kefla jest naprawdę bardzo fajną postacią, tak jak mówię, uwzględniłem tutaj tylko jej tę formę, powiedzmy, Super Saiyana, ponieważ miała bazową Super Saiyana i potem Super Saiyana 2, przynajmniej tak jest oficjalnie. I jest to naprawdę fuzja, którą bardzo lubię, nie zalicza się do tieru Z, ale zalicza się do bardzo mocnego tieru A. Zamasu jest fuzją, którą myślę, że większość z nas spodziewała. Były momenty, w których mnie trochę denerwował, kiedy cały czas prawił tę swoją gadkę o sprawiedliwości, zamiast jakby nawiązać taką normalną rozmowę z przeciwnikiem, to cały czas gadał jak taka Katarynka o swojej sprawiedliwości i tak dalej. To było trochę irytujące i pomijam Już fakt, że też składał się z Super Saiyana Rose, którego nie lubię. Mimo wszystko jest to bardzo fajna fuzja. Bardzo lubię ten wygląd fuzji i uważam, że jest to dobrze wytłumaczone, dobrze przeprowadzona akcja, ładnie narysowana, rewelacyjnie nawet bym powiedział wręcz. Wygląd jest bardzo fajny, dobry jest to materiał na tego głównego złego. Szczerze powiem, dla mnie jest to taki dobry tier A, jednak taki zły tier A. <laughs> Taki okej tier A. Po prostu w gorszej połowie, ale tier A. No jak już jesteśmy przy Zamasu, to oczywiście omawiamy też tę formę, w której jest ten skorumpowany, że tak powiem, <laughs> Zamasu. No może nie skorumpowany, bo żadnej łapówki nie wziął do ręki, przynajmniej nic o tym nie wiadomo. A jeśli tak, to niekanoniczna wersja to jest. Szczerze powiem, nie do końca rozumiem, dlaczego tak się stało. Że go tam piorun jebnął, że nagle połowa ciała jest martwa. Wiele razy było usprawiedliwiane to w ten sposób, że Zamasu, fuzja Zamasu została stworzona z nieśmiertelnego Zamasu i ze śmiertelnego Goku Blacka i w tym momencie połowa śmiertelnego Goku Blacka umarła. Dlatego połowa Zamasu stała się właśnie taka, jaka się stała. Mimo wszystko bardziej lubiłem wygląd pierwotnej fuzji. Potem on w tej też formie zaczął się powiększać, nie wiadomo dlaczego, też tego nie do końca rozumiem, dlaczego on się zaczął powiększać, stał się takim gigantem. Nie jestem tego fanem, dlatego plasuję to trochę niżej, mimo wszystko nie aż tak daleko, ale tier niżej, w tierze B. Może Gogeta i Vegito zostawimy sobie na koniec, dobra? Przejdziemy teraz do fuzji, która miała jeszcze miejsce w Dragon Ballu Z, to fuzji Kibito Kaia. Kibito Kai jest to fuzja Kaioshina z Kibito. I bardzo nie lubiłem, bardzo, bardzo byłem zawiedziony, jak się dowiedziałem, że jest to fuzja permanentna, ponieważ stałem się fanem Supreme Kaia. Bardzo lubiłem tę postać. Kibito lubiłem trochę mniej, dlatego że na początku był bardzo opryskliwy w stosunku do Gohana, w stosunku w ogóle do Saiyan. Kiedy Supreme Kai wierzył w siłę Saiyan i tak dalej, to Kibito cały czas mówił: jak możesz, śmiertelniku głupi, pierdolony, stanąć na świętej ziemi, jak ty nawet nie potrafisz zrobić Kai Kai. A ja co z tego, że nie potrafię zrobić Kai Kai, jak mogę cię sprzątnąć jedną ręką? No kurwa. Nie lubiłem tego Kibito. Potem już, wiecie, przejrzał na oczy i mu wybaczyłem. Fakt, że Supreme Kai został połączony na stałe z Kibito i zrobili taką głupią fuzję grubego, jakiegoś dużego Kibito Kaia. Bardzo się cieszę, że w Super zostali rozdzieleni gdzieś tam na offscreenie, że Porungę poprosili, żeby ich rozdzielił, to bardzo się cieszę, ale sama fuzja dla mnie to jest tier D. Mimo wszystko jednak jest to, ze względu na to, że jest to dobrze wytłumaczone, logiczne bardzo i tak dalej, nie mogę tego dać niżej niż ani raza, ale moja sympatia, a raczej antysympatia jest tak duża, że ląduje to na samym dole tutaj w rankingu. Jeśli chodzi o kolejną fuzję, która miała miejsce w Dragon Ballu, a w zasadzie to symbol, który tutaj narysowałem, tyczy się bardzo kinówki, ponieważ Veku Jako gruba fuzja miał tylko, i w zasadzie jakakolwiek gruba fuzja albo chuda fuzja miała swój czas, żeby zaistnieć tylko w filmie Fusion Reborn, czyli w którym pierwszy raz był Gogeta, Super Saiyan. I jest to właśnie jakby nawiązanie do tego filmu. Był on potrzebny ze względu na to, żeby pokazać, że fuzja nie zawsze się udaje. Żeby nie było tak, że zawsze jak robią fuzję, to im się udaje, mimo tego, że jest to taka trudna technika, byłoby to trochę mało wiarygodne, ale no sama postać, sam jakby jej... Trudno tutaj oceniać wygląd, naprawdę, ponieważ jest to specjalnie zrobiona postać, która tak wygląda, ale jej zachowanie i tak dalej, mimo wszystko tego, że wiem, że jest to postać zrobiona na komedię i tylko i wyłącznie w tym celu, mnie to nie urzeka, lądują mnie to w tierze C, ale powiedzmy tak o tutaj. Nie chciałbym oglądać Weku, bo jest to dla mnie nieinteresująca postać, ale no jest to zrozumiałe, tak? Niektórym mi się bardzo podobał, niektórym mi się mniej podobał, mi się podobało to mniej. GT oglądałem, tak jak powiedziałem, bardzo dawno, aczkolwiek niektóre momenty sobie wczoraj specjalnie przypomniałem. Na przykład moment, w którym Up scala się z Bu i stają się Majubem, czyli Majub tutaj jest narysowany przeze mnie. Lubię Majuba. Naprawdę lubię Uba, lubię fakt, że jakby jego genezę, że jest on reinkarnacją Majin Buu. Jak to się stało, że on się scalił z nim, że przecież on leżał gdzieś tam nieprzytomny i Bu do niego przyszedł, czy to były jakieś wspomnienia? Nie pamiętam dokładnie, ale nie będę teraz jakby brał pod uwagę tego, jak ta fuzja powstała. Tylko największym mankamentem jest dla mnie to, że ona w zasadzie nic nie zdziałał. On nic nie zdziała potem w anime. Z tego co pamiętam, to była postać, na którą ja naprawdę liczyłem, a nawet nie zabiła żadnego smoka złego, Shenrona, jakiegoś tam. Jednego z siedmiu mogliby chociaż dać mu, żeby zabił. A on nic nie zabił. Nic kogo, nikogo. I nie będzie to rasistowskie, od razu mówię, ale daję go tutaj do brązowego tieru C, jednak na sam początek, ponieważ lubię tę postać, ale dla mnie jest to bardzo, bardzo takie bardzo rozczarowujące. Szczerze mówiąc, ta fuzja mogłaby nigdy się nie wydarzyć, na moje oko, nigdy mogłaby się nie wydarzyć. Ale kolejną fuzją, która dla mnie nie powinna się wydarzyć, jest to fuzja Android Super 17. Baby został pokonany, to Dr. Gero i Dr. Mew w piekle się spiknęli, androidów połączyli, powstał taki wysoki dryblas, który żył przez parę odcinków, aż w końcu go zabili. Wygląd dla mnie tej postaci był zawsze taki mega creepy, nie podobał mi się. Wał, jak ja to lubię mówić, nie wiem, czy to się tak mówi, wały nadoczodołowe miał jak Nikołaj Wałujew, rosyjski bokser. Nie podobały mi się jego ataki, denerwująca postać, nisko, najniżej. I przechodzimy teraz do creme de la creme, ale może zacznijmy od tych mniej popularnych form, czyli cukierek Vegito. Cukierek Vegito była to postać, która... Znaczy forma. Mamy teraz już tylko dwie postacie, które zostały. Gogeta i Vegito. We wszystkich swoich formach. Czy ja lubię cukierka Vegito? Szczerze powiem, wolę Vegito w normalnej formie. Nie było dla mnie męczące oglądać Vegito, który był w tej formie i był to Była to fajna jakby nowość. Vegito jest bardzo silny i nawet w formie cukierka jest w stanie zachować swoją świadomość i tak dalej, ale nie do końca trochę to rozumiałem. Dlaczego został zamieniony w cukierka, a mimo tego został przy swojej świadomości? Nie jestem jego antyfanem, nie jestem również jego fanem. Myślę, że tier B, ale mimo wszystko wysoki, jest to sprawiedliwa ocena. Czy dałbym go wyżej niż Fusion Zamasu? Tak mi się wydaje, że chyba jednak nie. Tak teraz sobie pomyślałem, że jednak daję go niżej tutaj niż Fusion Zamasu. Fusion Zamasu dla mnie ma więcej logiki za sobą, mimo tego, że nadal nie rozumiem, dlaczego jest taki fioletowy i tak dalej, dlaczego stał się duży. Znaczy no, wytłumaczyliśmy to w ten sposób, że połowa śmiertelna umarła. Ale dlaczego stał się taki duży? Też to tam nie wiem. Dobra, o tym już rozmawialiśmy. Przejdźmy dalej. Super Saiyan 4 Gogeta. Forma, transformacja, postać, o której sobie przypomniałem w 100%. Wczoraj obejrzałem wszystkie minuty, wszystkie sekundy czasu antenowego, który miał SSJ4 Gogeta. I powiem wam tak, tak jak mówię, już wiele razy to powtarzałem, uważam, że Super Saiyan 4 jest to bardzo fajnie wyglądająca forma. Pomysł, żeby scalić się w Super Saiyan 4 Gogeta też był fajny. Wygląd Super Saiyan Gogety też jest rewelacyjny. Lubię też jego charakter i tak dalej. Co on zrobił tak naprawdę? Co on zrobił? Omega Shenron, który go atakował, nie był w stanie nic zrobić, ponieważ Gogeta cały czas stał. Potem Gogeta go tam nastraszył, kopiując się i wystrzeliwując jakieś konfetti w jego stronę. A potem chciał go zabić, używając Big Bang Kamehameha, jeszcze tam wcześniej wykupując jego kulę, kopiąc kulę negatywnej energii, zmienił ją w pozytywną energię, ponieważ użył energii ze swojego całego ciała i ta pozytywna energia w zetknięciu z negatywną aurą na ziemi sprawiła, że ta aura się rozproszyła, bo plus i minus dają 0? Kurwa mać, czy ja oglądam pierdolony wykład o matematyce, czy fizyce kwantowej, czy Dragon Balla? A potem jeszcze chciał go zabić, używając Big Bang Kamehameha. Omega cały czas stał, zamiast zrobić unik, to czekał, aż dostanie tym atakiem. Dostał tym atakiem i został tylko zarysowany. A potem Gogeta mówi, no dobra, nie udało się, to jeszcze raz. I Big Bang Kamehameha zrobił drugi raz, a w zasadzie nie zrobił, bo się rozfuzjował i to było koniec Gogety. A potem chcieli się jeszcze raz sfuzjować i się nie udało. Tylko wyłącznie za wygląd i za to, że jest to Gogeta, daję go do tieru A. Pod koniec tieru A, ale jest to naprawdę duży kredyt zaufania. Zacznijmy od fuzji, o której chcę powiedzieć trochę może kontrowersyjnych słów. Vegito Blue jest to fuzja, która miała mało czasu antenowego, była dla mnie, mimo tego, że fajna, ładna, ładna bardzo walka miała miejsce z Zamasu i duży hype był na Vegito, kiedy wiedzieliśmy, że ma się pokazać, ale jego walka trwała kilka minut i nie udało mu się zabić Zamasu, pokonać mu się go nie udało. W zasadzie znowu zawalił robotę. Lubię Vegito jako postać, lubię też formę Super Saiyana Blue jako formę i połączenie tych dwóch rzeczy Vegito Blue jest dla mnie przyjemne. Mimo wszystko fakt, że został on Tak spokiereszowany przez twórców Dragon Balla. Został, w zasadzie nie zrobił nic, absolutnie nic nie zrobił. Powalczyli sobie chwilę, Zamasu wyszedł z tego bez szwanku i oni się rozfuzjowali. Nieprzyjemna sytuacja, ale mimo wszystko jest to postać, którą lubię bardziej, ponieważ jest to... Lubi się silne postacie, prawda? Miał fajne momenty. Mimo tego, że było tego czasu mało, to był ten czas fajny. Dobrze się bawiłem, oglądając tę walkę, jednak ze względu fabularnego było to naprawdę mało sensowne dla mnie. Dlatego daję fuzję Vegito tutaj, do tieru A, ale w dalszej połowie. Zobaczcie, kto by wygrał walkę? Najpotężniejsza fuzja dwóch najpotężniejszych Saiyan, jeszcze z boską Ki i tak dalej. One Namekian Boy. <laughs> One Green Boy. Gogeta przetransformował się w tę formę tylko w kinówce z Brolim, także tylko z tej kinówki mogę jakby brać materiał do oceny i jest to... Vegito powinien się uczyć naprawdę od Gogety Blue. Walka Gogety Blue byłaby w top 3 walk wszechczasów Dragon Balla pod względem animacji i w ogóle pod względem fanu z oglądania, zabawy z oglądania. Dużo tutaj może dla niektórych osób jest kontrowersji, ale dla mnie jest to naprawdę rewelacyjna postać, na którą bardzo czekałem, którą po prostu wręcz uwielbiam. Uwielbiam wszystko, co miało miejsce w tamtej kinówce. Kocham soundtrack, uważam, że jest naprawdę arcydziełem. Gogeta Blue, moment jego transformacji, szkoda tylko, że był zrobiony tak w tym CGI, czyli w komputerowo wygenerowanym obrazie, kiedy walczył z Brolim i były jakby takie komputerowe modele, a nie narysowane ręcznie. To jest dla mnie jedyny mankament, moment jego transformacji był trochę, trochę słaby, ale potem walka już na tym takim żółtym pustkowiu z Brolim, creme de la creme. Tier Z przed Nameczanami tutaj, proszę bardzo. Teraz przechodzimy do form bazowych. Forma Vegito bazowa nie jest formą, z którą mieliśmy aż tak bardzo dużo do czynienia. Z tego co pamiętam, to w zasadzie jedynym czas, gdzie mogę ją oceniać, to walka na początku z Majin Buu. Nie będę tego oceniał ze względu na powiedzmy to, co się działo, bo wiem, że działo się fajnie, ale nie będę sobie teraz przypominał. Trudno jest mi też oceniać wszystkie formy Gogety i Vegito, dlatego trochę tutaj się wkopałem, że rozdzieliłem to na formy. Moje ogólne odczucia odnośnie bazowej formy Vegito są bardzo pozytywne, aczkolwiek daję je tutaj na koniec tieru Z. W przypadku Gogety na przykład w bazowej formie jest znacznie, znacznie bardziej lubię Gogetę w bazowej formie. W tym przypadku akurat bardzo wychodzą moje indywidualne preferencje, ponieważ Gogeta i Vegito w bazowej formach naprawdę niewiele zrobili. Gogeta w zasadzie nie zrobił nic oprócz tam samego początku walki z Brolim. Tutaj będę oceniał wygląd i ogólne jakieś moje takie sympatie, dlatego Gogeta jest dla mnie na pierwszym miejscu. Kiedyś wolałem Vegito, teraz wolę Gogetę. Super Vegito jest to forma, w której Vegito walczył z Majin Buu i w zasadzie tylko wtedy go widzieliśmy. Uważam, że jest to naprawdę fajna walka. Mądrze postąpił Vegito, dając się schwytać, tworząc tę barierę, żeby wejść do ciała Buu. I w sumie wiecie co? Miałem go dać dotąd, ale teraz sobie tak uświadomiłem, że byłoby to niesprawiedliwe i nawet nie byłoby to zgodne z moimi odczuciami. Uważam, że Super Vegito jest to naprawdę fajna postać. Wiem, że to może być dla niektórych dziwne, że jest za Nameczanami, Ale taka jest akurat w tym przypadku prawda. Ostatnia forma, która została, Super Gogeta z filmu, czy to zarówno z kinówki, tutaj mogę go wziąć pod uwagę z kinówki, zarówno z Janembą, jak i z Brolim. Nie mam żadnych zastrzeżeń, naprawdę nie mam niczego, do czego mógłbym się przyczepić w kontekście Super Gogety, zarówno jak i w filmie z Janembą, może, że było go za krótko, ale to nie jest jego wina. W kontekście filmu z Brolim tym bardziej, walka Gogety z Brolim jest to moja ulubiona walka z całego Dragon Balla. Będę tutaj szczery, może zrobię jakiś kiedyś ranking walk, to wtedy już będziecie wiedzieli, kto będzie na pierwszym miejscu. Nie mam naprawdę się do czego przyczepić. Nie chcę już mi się gadać na ten temat. Tak wygląda końcowy ranking. Jeśli uważacie, że gdzieś popełniłem błąd, gdzieś się pomyliłem, możecie napisać. Ja mimo wszystko, patrząc na ten ranking, myślę, że jest to całkiem sprawiedliwe ułożenie. Fanboje Vegito, proszę nawet się nie odzywajcie. Ja też byłem kiedyś wielkim fanem Vegito, ale po wyjściu kinówki z Brolim zmieniłem zdanie. Gogeta jest to fuzja dla mnie numer 1. Szanuję innych zdanie, proszę wy uszanujcie moje. Bardzo się cieszę, że dotrwaliście do końca, jeśli dotrwaliście, mam nadzieję, że wam się film podobał. Piszcie propozycje kolejnych tier list, jeśli macie jakieś pomysły. Ja się z wami żegnam, zapraszam do kolejnych filmów. Nie zapomnijcie o zostawieniu oceny albo suba, jeśli chcecie więcej. Trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana!